Panie pośle, wynik wyborczy, jaki pan uzyskał, ponad sześć tysięcy czterysta głosów. Tytuł zostaje, ale nie udało się wejść do parlamentu. Pan tutaj wspominał o tym, że nie miał pan najlepszej prasy, jeżeli chodzi o ten taki czas przedwyborczy, no i w perspektywie właśnie okresie dwóch lat.
No tak, oczywiście. Ja powiem tak, należę do ludzi, którzy sami nie bardzo lubią się chwalić. Czasami coś próbowałem wspominać, ale to chętnie niektóre media jakby omijały. No dziś stworzył się taki czas, że większość mediów nadaje na złych falach. To znaczy, że jeżeli coś jest pozytywne, to się tego nie pisze, pisze się negatywnie. Powszechnie panuje przekonanie, że posłowie nic nie robią. Panuje przekonanie, że posłowie dużo zarabiają. No, jeżeli ktoś wie, jak to jest, no to wie, że jest inaczej. Ale tych ludzi jest mało i rzeczywiście łatwo jest mediom zmanipulować społeczeństwo. Nie mam pretensji do tego, że społeczeństwo zagłosowało trochę gorzej na mnie, bo zagłosowało bardzo dużo ludzi, jestem im bardzo wdzięczny i za to im dziękuję. Natomiast pewna część głosów no, została jednak, tak powiem, podkradziona z naszej listy przez właśnie tego typu media i to spowodowało, że Limanowszczyzna straciła mandat. No to, że ja go straciłem, to nawet odbieram z pewną ulgą, bo w tej chwili yy, no, inaczej zaczynam na to patrzeć. Jeżdżę wolniej, nie muszę się tak spieszyć, nie jestem już na życzenie każdego. No tak to kiedyś traktowałem, że jestem na życzenie wszystkich ludzi, bo to oni de facto mi płacą. No dzisiaj to się skończyło, podchodzę zupełnie swobodniej do, do tego. No i oczywiście, że staram się szukać jakiejś pracy.
Proszę powiedzieć, co z teraz będzie robił Bronisław Dutka?
Nie wiem, jest, poruszam się po znanych mi dobrze instytucjach. No i staram się znaleźć jakieś zajęcie dla siebie. Co to będzie, nie mam jeszcze żadnej orientacji bliższej. Na pewno jak, jakąś, jak coś będę robił, to Państwa poinformuję.
Proszę powiedzieć, jak w centrali jest odbierany wynik wyborczy P S L w ogóle w województwie małopolskim?
To znaczy to, że nie wszedłem na posła, jest dużym zaskoczeniem. Jakoś takie po dziesięciu latach ciągłego posłowania utarło się, że jestem jakby tutaj przypisany już do tego posła. Ja myślę, że to też w jakimś stopniu wpłynęło na osłabienie wyniku w P S L-u, ponieważ wszyscy byli pewni, że to ja wchodzę, byli pewni, że wchodzę. No i to spowodowało, że część ludzi sobie jakby odpuściła albo zaczęła mówić w ten sposób, że no Dutka i tak wejdzie, no to po co się tu wysilać za bardzo, prawda? No i to spowodowało osłabienie znaczne wyniku. Często spotykam się na przykład z kolegami z Platformy, którzy są zszokowani tym, że jak, jak tu ludzie mogli na mnie na gorzej zagłosować w sytuacji, kiedy przecież ja u tego załatwiałem to, u tego załatwiałem to, u tego załatwiałem to. Mówię, jak, jak oni mogli na ciebie nie zagłosować? No jednak nie zagłosowali. No uwierzyli może w to, że posłowie to nie robię. No i, i tyle. Teraz będzie jakaś dłuższa przerwa, więc, więc jest poseł, Limanowa ma posła z PiSu, no i zamiast mnie ma posła Naimskiego jeszcze, także myślę, że będzie coraz lepiej.
Proszę powiedzieć, czy jest już ten czas taki typowy na analizę y, tego wyniku wyborczego, czy to dopiero gdzieś przyjdzie później?
Tak, oczywiście y, trzeba zacząć się tym zajmować, jeżeli chcemy poważnie prowadzić, y, uprawiać politykę. A polityka to nie jest jakieś draństwo, to nie jest oszukiwanie innych, to jest y, służenie w imieniu ludzi, dla dobra ludzi, sprawowanie pewnych urzędów. I żeby tą politykę uprawiać, jednak musimy się skoncentrować i trochę być bardziej, wydaje mi się, ekspansywni jako Polskie Stronnictwo Ludowe, bo my cały czas jesteśmy w milczeniu, cały czas y, staramy się jak najwięcej robić, a, jak, a mało chwalić. Wydaje mi się, że dzisiaj de facto wygrała nie praca, a wygrało chwalenie się i wygrała pewna moda. Y, Trudno, trudno tak jeszcze dzisiaj te wszystkie wnioski jakby <clears throat> z, z, razem podać i co jest przyczyną. Na pewno będziemy siadać, zastanawiać się, jak dalej podejść do uprawiania polityki na naszym terenie, ale i w ogóle.